Witajcie. Współczesna medycyna potrafi sobie radzić z chorobami, z którymi jeszcze kilkadziesiąt czy nawet kilkanaście lat temu nie potrafiliśmy sobie poradzić. Weźmy przykład wirusa HIV. Freddie Mercury, grupa Queen, człowiek odszedł. Dzisiaj osoby, które są zarażone wirusem, czy chorują, czy są nosicielami, bez problemu są w stanie dożyć wieku starczego ze względu na rozwój medycyny. Szczególnie rozwinęły się techniki obrazowania, tomograf, rezonans, laboratoria, maszyny, które to wszystko sprawdzają, są dużo bardziej dokładne. Ale, kochani widzowie, hitem jest farmacja. Jeżeli wierzycie w reklamy, to okaże się, że dzisiaj nic nie musimy robić, bierzemy pigułkę i już jesteśmy wyleczeni. W dzisiejszym odcinku dowiecie się o chorobach, których nie ma, które nie istnieją, które zostały wymyślone po to, żeby sprzedać nam pigułkę. Sztandarowym przykładem choroby, której nie ma, która została wymyślona, jest halitoza. Możecie słyszeć niemalże codziennie reklamy. Nieświeży oddech, nie będziesz miał miłości, nie będziesz miał sukcesów w pracy. To jest choroba, a my ci pomożemy. Firma, która wprowadziła tą dziwną nazwę, produkowała płyn. Ten płyn na początku miał leczyć rzeżączkę. Nie działał. Następnie okazało się, że może być płynem do mycia podłóg. Nie działa, bo jest duża konkurencja. Ale jeżeli teraz się okazuje, że może zlikwidować nieświeży zapach i ty nie musisz myć zębów, nie musisz dbać o higienę jamy ustnej, nie musisz nitkować, nie musisz chodzić do stomatologa, bo wystarczy, że użyjesz wspaniałego medykamentu, tak? Choroba, której nie ma. Choroba, która została stworzona tylko po to, żeby drenować nasze portfele. Innym przykładem drenowania naszych portfeli są problemy z uszami i szumy uszne. Tu akurat problem jest bardzo poważny. Problem istnieje, ale przeglądając szczególnie kolorowe gazety, które czytają nasi seniorzy, że wystarczy tylko i wyłącznie do naszego ucha wlać olejek albo spray i już nagle tych szumów usznych nie będzie. Moim zdaniem jest to specyficzny rodzaj czynu zabronionego. Jeżeli na dużej reklamie, którą czyta senior, słyszy: użyj tego i już nie będzie problemów z szumami usznymi. Być może, że słyszeliście Państwo o przypadku młodego człowieka, który zbił majątek i sprzedawał zwykłe MP3 Reklamując, że on potrafi wyleczyć szumy uszne. Tutaj potrzebny jest lekarz, a nie farmacja, a nie olejek, który kosztuje 300 zł. A w środku macie głównie olej kokosowy, który możecie w tej ilości kupić za złotówkę. Włączmy myślenie. Większość tych składników na nieistniejące choroby sprzedawanych jest jako suplement diety. Dwa powody. Po pierwsze, suplementu diety nikt nie bada. Suplement diety sprzedaje się tylko na zgłoszenie. Wystarczy wypisać jedno zgłoszenie i to jeszcze online i już można to sprzedawać. Suplement diety co do zasady nie leczy. I stawianie po jednej stronie wyleczonej prostaty, po drugiej stronie przerośniętej i sugerowanie, że nie trzeba nic robić, wystarczy wziąć tylko i wyłącznie ten suplement diety, nie jest uczciwe. Dlaczego suplementy diety są tak często sprzedawane w aptekach? Jeżeli tego nie wiecie, to marże na lekach są bardzo niskie. Najczęściej regulowane przez państwa, przez płatników. U nas to będzie Narodowy Fundusz Zdrowia, który za nie płaci. Wymagania co do aptekarzy są ogromne. Trzeba mieć personel, który jest wykwalifikowany, trzeba mieć kilkanaście pomieszczeń, żeby w ogóle dostać zgodę na prowadzenie apteki. Skąd oni mają brać te pieniądze, skoro jest tycia marża na lekach? A no właśnie, stawiamy sobie te magiczne składniki na nieistniejące choroby obok leków i one stają się wtedy takie bardzo poważne. I tu nie ma już regulacji cenowej. Tu okazuje się, że mogę mieć produkt, który kupuję jako aptekarz za 5 zł, a sprzedaję go za 500 zł i te wszelkiego rodzaju płyny na serducho, płyny, które mają pomóc w odżywianiu, to jest najczęściej woda i kilka składników, gdzie koszt produkcji wynosi kilka złotych, a sprzedawany jest często za kilkaset złotych. Nie dajcie się na to nabrać. Chcecie przykład? Całkiem niedawno spotkałem się z kolegą, który jest młodym człowiekiem w moim wieku i okazuje się, że jest już emerytem. On pracował w dużej firmie farmaceutycznej, której nazwy nie mogę niestety wymienić, i wpadł na genialny pomysł z punktu widzenia firmy. Otóż linię produkcyjną do produkcji cukierków wzbogacił o odrobinę olejku eukaliptusowego, dorzucił do tego reklamę telewizyjną i te cukierki, które kosztowały pół kilograma kilka złotych, nagle tych cukierków było 6-7 w blistrze i kosztowały kilkanaście złotych. Słuchajcie, fortuna. To uratowało firmę. I komu nie zdarzy się, że boli go gardło? Z różnych przyczyn. Ja często pracując na targach, na konferencjach, boli mnie gardło.
Włączam telewizję, słyszę, jest cudowna pastylka, zacznij ssać i okazuje się, że poczujesz się lepiej. Ale wyprodukowanie tego blistra z kilkoma cukierkami wzbogaconymi olejkiem kosztuje kilkadziesiąt groszy. Tymczasem my kupujemy to w aptekach, na stacjach benzynowych, przy kasie w sklepie za kilkanaście. Pamiętajcie, to co jest przy kasach musi być bardzo wysokomarżowe, ponieważ sklepy biorą za to określone duże pieniądze, bo my stojąc w kolejce rozglądamy się i oczywiście kupujemy. Przykładem nieuczciwych reklam, które w tej chwili już ktoś wreszcie w Polsce próbuje zamknąć ustawą, jest to, że do niedawna bardzo dużo reklam to byli aktorzy w kitlach lekarskich, to były nieprawdziwe informacje. Pewnie kojarzycie taką reklamę, gdzie jestem zasmarkany, wyglądam fatalnie i wsiadam do pociągu w Poznaniu, ten pociąg jedzie 3 godziny do Warszawy, a ja wysiadam zdrowy. Jak to inaczej nazwać, jak nie drenowaniem naszych kieszeni? Kupujemy coś, co teoretycznie ma nas uleczyć w przeciągu 3 godzin. Pamiętajmy, suplement diety nie leczy. Suplement diety nie może mieć żadnego aktywnego związku. Są to najczęściej organiczne związki opakowane w piękne pazłotka, w piękne pudełka, po to, żebyśmy my czuli się dobrze. Wydałem pieniądze na coś reklamowanego, na pewno lepiej się poczuję. Słowniczek wyrazów trudnych. Sildenafil. Związek, który był w niebieskich tabletkach w specyficznym kształcie. Bardzo wielu z nas, panowie, marzyło o tym, żeby dostać receptę na tą pigułkę. Wygasł patent i nagle okazuje się, że ten składnik jest dostępny niemalże dla każdego. Ilość reklam, które mówią o tym, że my, panowie, możemy podwyższyć sobie potencję, być na dopingu za pstryknięciem paluszka, kiedy konar nie chce zapłonąć, wzrosła w ciągu ostatnich lat dwudziestokrotnie. Panowie, zastanówcie się nad tym, czy to, że hydraulika wam nie działa, jest związane tylko i wyłącznie z tym składnikiem? To nie jest tak. Zróbcie badania. Zacznijcie zdrowiej się odżywiać. Zażyjcie ruchu. Porozmawiajcie o problemach ze swoją partnerką, a później dopiero sięgajcie po te leki. My potrafimy wydać, my mężczyźni, przed randką więcej na środki pobudzające, wspomagające krążenie w dolnym odcinku ciała, niż na kolację czy na kwiaty. Czy to jest normalne?
Ale znowu, kto to spowodował? My widzimy reklamy, widzimy szczęśliwych mężczyzn, widzimy kobiety, które mówią, ja mam tyle, ile chcę. Ale jeżeli my będziemy teraz używać tego składnika pod totalnie różnymi nazwami, bo to jest tylko kwestia pięknego pazłotka i opakowania, możecie wylogować się z tego świata i na pewno wasze partnerki nie będą z tego zadowolone. Słownik dziwnych sformułowań. Kreowanie wizerunku choroby. Wiecie, że coś takiego istnieje? W latach 80., dokładnie w 1980 roku, weszła bardzo ważna ustawa w Stanach Zjednoczonych, wiecie, tam mnóstwo firm farmaceutycznych stamtąd pochodzi, która ułatwiła dostęp leków nowych do rynku. Niektórzy mówią, że otworzyła tylnie drzwi. Uniwersytety zaczęły robić uproszczone badania, wprowadzając patenty. Nawet przedsiębiorcy mogli dużo łatwiej wprowadzić lek. Na potrzeby tego filmu dotarłem do wywiadu niejakiego Perego, który zajmował się kreowaniem wizerunku leku Zantac. Jak wpiszecie w Google, dowiecie się, że jest to bardzo popularny lek na zgagę. Ale teraz leków na zgagę w latach 80. było mnóstwo. Jak zrobić, żeby nasi pacjenci wybrali dokładnie ten? Otóż nie można było nazwać tego zgagą, bo to jest takie przyziemne. Na to jest mnóstwo naturalnych sposobów, o których też na tym kanale Was informowałem. Ale jeżeli nazwiemy teraz coś bardzo poważnie, choroba refluksowa przełyku, to nagle zaczynamy się bać. Idziemy do lekarza, lekarz przepisuje nam receptę i nagle strach znika, bo ktoś potrafił to nazwać i ktoś wystawił mi na to receptę i nie ma strachu. Dlaczego mam używać naturalnych sposobów? Dlaczego mam kupować konkurencyjne leki, skoro ja tu dostałem receptę? Od chwili wykreowania wizerunku tej poważnej choroby zgaga doskwiera nam tak dawno, od kiedy jemy, od kiedy się obżeramy, od kiedy istniejemy. Ale zrobiono z tego bardzo poważną chorobę, a firma zarobiła na tym nie miliony, miliardy. Żeby jeszcze bardziej to do Państwa dotarło, chciałbym zacytować słowo w słowo to, co Vince Perry powiedział.
Musimy nadać nazwę tej chorobie i przedstawić poważne argumenty, żeby uzasadnić konieczność tak złożonej zmiany. Innymi słowy, zamierzamy do nich wyjść i narobić dużo szumu na temat tej terapii. Tyle, że nikt jeszcze nie wie, że jej potrzebuje. My im to przekażemy. Drugi cytat. Ludzie boją się tego, że mogą nie być normalni, że są gorsi. Kiedy słyszą, że wystarczy pójść do lekarza, który zna nazwę ich dolegliwości, strach znika. Słowa dosłownie zacytowane przez człowieka, który prowadzi do tej pory firmę, która twierdzi, że wszystko potrafi sprzedać. Garść faktów. Do chwili wygaśnięcia patentu na Zantac, bo wiecie, jak patent wygasa, wtedy mogą produkować tak zwane leki generyczne. Znowu, piękna nazwa. Mówimy o tym, że produkują dokładnie to samo, z tym dokładnie samym aktywnym składnikiem, tyle że pod inną nazwą. Okazało się, że do tego momentu na całym świecie ludzi, którzy otrzymywali na ten lek, było 240 milionów. 240 milionów ludzi, którzy byli szczęśliwi tylko dlatego, że otrzymali coś na receptę. Prozac. Lek na depresję. Nie jest moim celem ocenianie, czy on działał, czy on nie działał. Chciałbym wam podać fakt. Fakt jest taki, że przez 15 lat obowiązywania patentu na Prozac przyniosło to firmie prawie 3 miliardy dochodu. 3 miliardy dolarów. Ogromne pieniądze. Ale czemu akurat o tym leku mówię? Otóż firma doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że patent jest czasowy, przemija i trzeba za chwilę coś wymyśleć, bo inni, wiedząc, że to działa czy nie działa, ale jest popularne, nie wyprodukuje coś pod inną nazwą, jeszcze będzie miała lepszego perego, jeżeli chodzi o marketing i nagle się okaże, że sprzeda więcej. I nagle okazuje się, że w Stanach Zjednoczonych pojawiło się mnóstwo, bardzo dużo reklam, ale również artykułów, celebrytów, polityków, jaki jest ciężki czas przed miesiączką. Jak my, teraz mówię dziewczyny o was, jakie wy jesteście wściekłe, jakie wy jesteście obolałe.
Czy nie było tak, że okres, miesiączkę kobiety mają od setek lat, od tysięcy lat? Czy ona jest bardziej bolesna, czy mniej bolesna, ale ona jest od zawsze, od kiedy kobiety istnieją na tym świecie. Ale nagle dostaliśmy informację, że tak nie musi być. I sprzedano ten składnik przez tą firmę pod inną nazwą jako wspaniałe życie. Nie będziesz się denerwować, nie będzie bolało, dzieci będą cię kochały, twoje życie rodzinne będzie wspaniałe, ale musisz przyjąć ten preparat. Ty nie masz okresu, dziewczyno. Ty masz zespół napięcia przedmiesiączkowego. To można na pewno wyleczyć. Tylko weź ten dokładnie specyfik w formie tabletki. Chciałem wam wynotować, ile przez ostatnie lat powstało zespołów, objawów, ale to jest bez sensu, bo one powstają w sposób ciągły. Natomiast powstają po co? Żeby w nas wywołać potrzebę posiadania czegoś. Posiadania szczęścia, posiadania pigułki, posiadania syropku. Mam nadzieję, że ja tego nie dożyję, ale śmiem twierdzić, że moje dzieci dożyją kiedyś czasu, kiedy będzie tabletka dla dzieci, którą podasz i one przestaną unikać zajęć z WF-u. Dzisiaj popatrzycie na mnie, wariactwo, a ja wam mówię, że tak będzie. Na koniec zostawiłem wam bardzo poważnie brzmiącą nazwę. Hipolibidemia. Wow, jak to brzmi! W tej chwili prawie wszystkie firmy farmaceutyczne dążą do tego, że skoro my mężczyźni mieliśmy niebieską pigułkę i konar nam płonie, to teraz trzeba wyleczyć oziębłość płciową u naszych partnerek. Znowu, oczywiście można by mówić o tym, że teraz jesteśmy bardziej zestresowani, bardziej zapracowane jesteście, nie mamy czasu się zdrowo odżywiać, ale jeżeli wmówią wam dziewczęta, kobiety, panie, że wy weźmiecie pigułkę i nagle będziecie tak mocno pożądać tego waszego męża, który mył się ostatnio tydzień temu, ogolił miesiąc temu i w ogóle puszcza wam bączki pod kołderką, czy aby na pewno jest to prawdą? Czy nie potrzebujemy pójść z partnerem na spacer, popatrzeć w gwiazdy? Nie musimy iść wcale na romantyczną kolację, bo może nie zawsze mamy na to pieniądze. Możemy o czymś porozmawiać. Ale nie, ktoś wymyśla coś bardzo poważnie brzmiącego, następnie weź pigułkę i nagle wszystko się rozwiąże. Mógłbym dłużej tutaj wymieniać wam te rzeczy, ale film nie może trwać w nieskończoność.
Takich nieistniejących chorób mógłbym Wam wymieniać jeszcze przez 2 godziny. Ale nie w tym rzecz. Chciałem tylko, żeby ten film otworzył Wam oczy, żebyście przekazali go maksymalnej ilości Waszych przyjaciół, żebyście ten film obejrzeli może z Waszą partnerką i zastanowili się, czy my potrzebujemy tabletkę na potencję, czy ona potrzebuje tabletkę, żeby podnieść jej libido. Dla Was ważna rzecz. To, że mamy w naszym organizmie pasożyty, może mieć ogromny wpływ na Wasze pożycie seksualne. Zastanówmy się, dlaczego 600 tysięcy osób obejrzało mój film na temat pasożytów. Tutaj macie przypomnienie. Zachęcam. To może być krok ku dobremu. W następnym odcinku, jeżeli ten Wam się spodoba, mam prawdziwą bombę. Powiem Wam o chorobie, przed którą nikt nie jest w stanie absolutnie się uchronić. Dotyczy wszystkich. I jest na to pigułka. Do zobaczenia.